Ciekawe, co nas czeka. Nóżki kurczaka, ekstra! Uwielbiam je. Nie można zapomnieć o sosie. Z nim wszystko smakuje o wiele lepiej. Chociaż nie sądzę. Jaka apetyczna kukurydza. Zdecydowanie nie ma w niej nic podejrzanego. Myślę, że w moim napoju też nie. Zobaczcie, co mam. Ty zaczynasz. Nie mam nic przeciwko. Dziwne, dlaczego mój napój się nie leje? Ma jakąś dziwną konsystencję. Co ja mam teraz zrobić? Wow, to galaretka! Ojej, przypadkowo wystrzeliłem sobie w czoło. Zachowuj się, John. A najlepiej podziel się z nami. Zgadzam się z Mirandą. Odczepcie się ode mnie, nic wam nie dam. Jesteś taki wredny, zapamiętam ci to. No jak sobie chcesz. Nie przeszkadzajcie mi w delektowaniu się moją galaretką. I po wszystkim skończyłem. To nie było trudne. Masz ogromny apetyt. Teraz kolej na Emmę. Właściwie to ja nie chcę próbować tego ostrego sosu. Będę udawała, że polewam nim kurczaka, ale tak naprawdę tego nie zrobię.
No.
To z nami nie przejdzie.
Okay.
No dalej, Emma. Nie, ten sos wydziela dym. Założę się, że jest naprawdę ostry. Ojej, tylko spójrzcie, co się stało z nóżką kurczaka. Będzie to dla mnie trudne, ale muszę to zrobić. Po prostu udawajmy, że to zwykły kurczak bez ostrego sosu. Nie udało się! Ja płonę, pomocy! Emma, tylko nie odwraca się w naszą stronę. Ojej, co to? Chyba moja kukurydza zamienia się w popcorn. O niczym nie zapomnieliście? Spokojnie, wszystko pod kontrolą, gasiłem cię. Trzeba było tak od razu, dziękuję, John. O nie, spaliłam kurze nóżki. A ja przynajmniej mam teraz popcorn. Wszystko ma swoje plusy. Jest taki chrupiący, rewelacja. Nawet o tym nie marzyłam.
Awesome!
My też chcemy spróbować.
No.
Jeszcze czego? Zabierajcie ręce. Nie mam zamiaru się dzielić. Spójrz, John, uszy Mirandy zrobiły się żółte. Dlaczego tak się na mnie gapicie? Właściwie to wasze uszy też zmieniły kolor. Co za niespodzianka! Sprawdźmy, co tym razem nas czeka. Czerwona guma owocowa, super! Jak pysznie pachnie. Guma jest mała, mój arbuz jest ogromny. Widzę, że macie szczęście. Na pewno nie można tego powiedzieć o mnie. Mam tu całą miskę żywych robaków. Smacznego, Miranda! Otwieraj buzię. Zabierz to natychmiast. Nie będę jadła żywych robaków. Nie masz wyboru. Proponuję więc się pospieszyć. Dzięki, ale twoja rada raczej mi nie pomoże. Wcale nie poprawia mi samopoczucia. Po prostu wyobrażę sobie, że to coś pysznego. Jakie to obrzydliwe! Moja wyobraźnia w ogóle nie działa. Dobra, mam już dość. Ej, nie można się poddawać w połowie drogi, trzeba to zjeść do końca.
Proszę bardzo, kolejna głupia rada. John, nie pomagasz mi, tylko wszystko psujesz. Te robaki poruszają się w moich ustach. Nie mogę tego wytrzymać. Jak ty to robisz? To jakieś szaleństwo. Nam by się nie udało. Obawiam się, że ten koszmar będę pamiętała do końca życia. Nigdy nie jadłam nic gorszego niż to. O nie, robaki utknęły mi w gardle. Nie mogę oddychać. Nie musiałaś ich wypluwać mi prosto w twarz. Przepraszam, to było przypadkiem. Teraz wasza kolej. Dzięki, Miranda. Arbuza już podzieliłem na dwie części, a teraz można go zjeść. Jak aromatycznie pachnie. Przypomina mi to o minionym lecie. Nie chcę cię załamywać, John, ale czerwony to mój kolor. A takim właśnie jest miąższ arbuza, więc ja go zjem. A tobie zostawię zielone skórki. Ale to niesprawiedliwe, ja go dostałem. Życie bywa niesprawiedliwe. Pogódź się z tym. Proszę, zabieraj pestki i skórkę. Nie będę tego jadła. A, proszę, łap jeszcze więcej pestek. Nie chcę mieć z tobą nic wspólnego, oszukałaś mnie. W dodatku te skórki są takie gorzkie, nie będę ich jadł. Jak chcesz, ja się na nic nie upieram. Jesteście tacy zabawni. Zaraz pęknę ze śmiechu. Oj, przez was prawie zapomniałam o swojej gumie. Jakie pyszne. Znowu dostała wszystko, co najlepsze. Nie bądź zazdrosna, lepiej patrz, jak dmucham balony. Najwyższy czas dać Emmie nauczkę. Teraz odegramy się na niej za wszystko. Ej, nic nie widzę. Ktoś przebił mojego balona. Czerwień do ciebie pasuje, Emma. Wow, nasze szyje też są kolorowe. Jesteśmy gotowi, no to jedziemy. O mamo, to krab. Jest taki straszny. Boję się go. Odłożę go na miejsce. Przynajmniej wiesz, co masz. Ja tego w ogóle nie rozumiem, ale wygląda fajnie. A ja czuję zapach smażonych frytek. Pyszności. W końcu mogę coś przekąsić. No dalej, Miranda, zaczynaj. To miło z waszej strony. Frytki są takie ciepłe, jakby dopiero co wyszły z piekarnika. Uwielbiam to. Jestem gotowa zjeść cały talerz. Ja też muszę sprawdzić, co dostałem. O, to lizak. A co jest w środku? A, to posypka. Dzięki niej lizak smakuje jeszcze lepiej. Chcę więcej posypki. To nie fair. Wszyscy oprócz mnie dostali smakołyki, a ja muszę zjeść tego brzydkiego kraba. Dlaczego los jest tak niesprawiedliwy? Jaki twardy, prawie połamałam sobie zęby. Mam genialny pomysł.
Uwielbiam frytki. To najlepsza przekąska na świecie. Chcę więcej i więcej. To dziwne, gdzie się podział mój talerz? Widzieliście go? Emma, to ty go zabrałaś? Ej, to nie ja, to mój krab. Przepraszam, nie mogłam go zatrzymać. Przestań mi tu ściemniać, oddaj moje frytki. Chyba coś tu zaraz się wydarzy. Myślę, że będzie niezły ubaw. Dobra, zabieraj swoje frytki z powrotem. A ja znowu spróbuję zjeść mojego kraba. Co ty robisz? Gotuję. Tym razem nie zamierzam jeść go na surowo. To genialne! Świetnie to wymyśliłaś, Emma. O nie, poparzyłam sobie palec. Jak gorąco! Muszę od razu podmuchać. Dobrze, że mam szczypce. Teraz bez problemu mogę wyciągnąć kraba z wrzątku. Co za zapach! Jestem pewna, że teraz spodoba mi się jego smak. Emma, nie wiedzieliśmy, że potrafisz tak dobrze gotować. Mogę spróbować?
No.
Oczywiście, że nie. Nawet nie masz co pytać. Sama zrobiłam tego kraba i sama go zjem. Wszystko sprawiedliwie. Jaki pyszny. Ma tak dużo mięsa. Fantastycznie. Lepiej spójrzcie na swoje nosy. Są kolorowe. Otwieramy klosze. Wow, mam pączka. Jaki apetyczny. Od tak dawna mam ochotę na taki deser. W końcu mogę go zjeść. A ja mam słodki lizak. Fajnie. Co jest w środku? Skorpion? Nie wierzę. Cukierki. Wspaniale. Miranda, stój! Ja pierwsza. Nie widzisz, że już jem pączka? Jest taki miękki i słodki. To niewiarygodne. Już mi ślinka cieknie. Podziel się ze mną, Emma. Co ty zrobiłeś? Przez ciebie ugryzłam się w palec. Przepraszam, pomogę ci. Masz, przyklej na to plaster. Lepiej ty to zrób. Pączek nigdy wcześniej nie był tak blisko mnie. To jest pyszne. Co za szczęście. Nigdy nie sądziłem, że będę miał takiego farta. Dziękuję. Ale gdzie się podział mój pączek? John, czy chcesz mi coś powiedzieć? Chociaż już za późno. Nie chcę niczego słyszeć. Zjadaj swojego paskudnego lizaka. Co ty robisz, Emma? To już przesada. Przy okazji wcale nie jest paskudny. Fu, jak ty jesz. Nie mogę na to patrzeć. A mnie się podoba, to zwykły lizak, który jest przepyszny. O nie, chyba mnie poniosło. Mam teraz skorpiona w ustach. To straszne, zabierzcie go! Wyrzuć to szybko, tylko nas straszysz.
Skończyłem, teraz ty, Miranda. Bardzo chętnie. Już od dawna chciałam spróbować swoich cukierków. Ten był zielony, więc przeznaczony dla mnie. A ten jest czerwony, więc jest mój. To niesprawiedliwe. Zabieracie wszystkie moje słodycze. Będę musiała dać wam nauczkę. Przygotujcie się. Za chwilę dostaniecie tyle cukierków, ile w ciągu całego życia nie widzieliście. Co ty robisz, Miranda? Odłóż te proce. Nie mam zamiaru. Przygotujcie się. Powodzenia. Emma, chyba musimy łapać cukierki ustami. To jest najlepsze wyjście. Oj, chyba cukierki się skończyły. Potrzebuję trochę więcej. Żółty! Nie wierzę, w końcu mogę spróbować. Tak długo czekałam na ten moment. I jak smakuje? Jasne, że tak. Przy okazji, nasze ręce są teraz kolorowe. Ja pierwsza podniosę pokrywkę. Wow, żelkowy miś! Jaki ogromny! Super! Masz duże szczęście, gratulacje. Owocowy żelek jest moim ulubionym. Muszę go jak najszybciej spróbować. Nie daję rady. Będę musiała coś wymyślić. Wiem, widzę pęknięcie, trzeba to wykorzystać. Super, teraz mam ogromny kawałek żelka do zjedzenia. Wspaniale. Najlepszy żelek na świecie. Potrzebuję dokładki. Jestem gotowa rozerwać go gołymi rękami, byle tylko wszystko zjeść. Następnym razem bądź ostrożniejsza. Wow, Emma, teraz jesteś cała czerwona. Miranda, twoja kolej. Góra surowych jajek? Przyznaję, że zupełnie się tego nie spodziewałam. Nic na to nie poradzisz. Smacznego. Nie możesz zrezygnować, jedz. Inaczej sami wszystko w ciebie wepchniemy. No dzięki. Jakoś sobie poradzę. Choć na pewno nie będzie łatwo. Fu, to jest obrzydliwe. Nie mogę tego przełknąć. Umówiliśmy się, że zjesz wszystko. Pozwól mi pomóc. Zaraz przygotujemy jajeczny koktajl. Zaufaj mi, pokochasz go. Bierzemy blender i wbijamy do niego wszystkie jajka. Właśnie w ten sposób. To naprawdę proste. Zobacz, jaki jestem w tym dobry. Ej, ostrożnie, John. Wszystkie skorupki lecą na mnie.
All right, all right.
Po prostu mnie poniosła Emma. A teraz czas wymieszać nasz koktajl. Gotowe. A teraz wlewamy koktajl do tej pięknej szklanki. Wow, prawdziwa bomba. Sam nie miałbym nic przeciwko temu, żeby taki spróbować. Dzięki, John. Wygląda nieźle. Ale intuicja mówi mi, że to wcale nie jest dobre. O tak, znowu smak surowych jajek. Wystarczy, już nie mogę. Dlaczego wyplułaś mi to prosto w twarz? To tak mi dziękujesz? Mam nadzieję, że jedzenie pomoże mi dojść do siebie. Chociaż nie sądzę, to zielony groszek. Nie lubię go.
Jedz, John. Sam powiedziałeś, takie są zasady. Na początek otworzę puszkę. Nie mogę tego zrobić, spasuję. To jest łatwe, spójrz. Raz, dwa, gotowe. Proszę. Dzięki, Emma. Co ja bym bez ciebie zrobił? Pewnie nie jadłbym tego obrzydliwego groszku. Może dam mu szansę. No, w sumie nie jest tak źle, jak myślałem. Można zjeść całą puszkę na raz. Nie sądziłam, że tak bardzo ci się spodoba. No, jest całkiem niezły. Ale co się ze mną dzieje? Coś jest nie tak z moim brzuchem. Przepraszam, nie mogę już wytrzymać. Dlaczego to zrobiłeś, John? Zaraz się tu udusimy. Sorry, to na pewno koniec. Czego sobie życzy moja wnusia? Chcę lodów. Znam pewien świetny przepis. Smażone lody. Aby lody miały odpowiednią konsystencję, trzeba je najpierw drobno posiekać. A, to proste. Babciu, my też tak umiemy zrobić. Ciach, ciach, ciach. Łatwizna. Uważaj, młoda damo. Nie rozrzucaj jedzenia po kuchni.
Okay.
Tak to jest, gdy amatorzy biorą się za robotę. Nie no, to się nie nadaje. Zrobię je według oryginalnego przepisu.
Okay.
Mleko i śmietanę trzeba wylać na płaską powierzchnię. Dodać dowolne owoce. Ja mam truskawki. Teraz wszystko dokładnie posiekam. Gdy masa stwardnieje, można kroić i zwijać w rolatki. Właśnie tak. No też tak umiem. Kroić i zwijać. Nic szczególnego. Teraz przełożę do pucharka i udekoruję. Dodam troszkę bitej śmietany. Wygląda troszkę blado. Przyozdobię tęczowymi skittlesami. Nie można też zabraknąć słodkiej rurki i ciastek Oreo. Babcia też zaraz pokroi swoje lody na kawałeczki.
Awesome!
Poleję je sosem truskawkowym. Babciu, nie tak się to robi. Sos mi się też przyda. Jeszcze żelkowe misie. Troszkę owoców. Truskawki, a potem borówki. Na koniec posypka. Tadam! Wyszło doskonałe.
Awesome!
Okropny sposób podania. Patrz i ucz się, Jane. Lody można udekorować skórką z cytryny. Kwaśny smak będzie doskonale komponował się ze słodyczą lodów. A skórki z cytryny można wykorzystać do wykonania nietypowej dekoracji.
Yes! Dodamy troszeczkę lodu, żeby lody dłużej się nie roztopiły. A do serwowania, jak w najlepszych restauracjach, użyję suchego lodu. Jeszcze troszkę dymu i pod pokrywkę. Voila! Szefowa kuchni postawiła na efektowność. Niewiarygodne. Lody babci nie wyglądają tak spektakularnie. Tyle składników jest w porcji od siostry. Zobaczmy, które lody najbardziej spodobają się małej Glorii. Chcę to! Wow, truskawka i bita śmietana, pycha! O, co to za mgła? Co tam jest? Rety, dokładnie to, czego chciałam. Jak dużo dymu. Ble, jakie kwaśne. A to wygląda dziwnie. I smakuje średnio.
No.
Wybieram te. Jupi, wygrałam! Wiedziałam, że ci się spodoba. Babciu, Gloria znowu chce jeść. Chcę lizaka. Jak ten kolorowy na patyku. Co?
All right, all right.
Bo nie widzę zbyt dobrze. A, robi się. Babcia ma w tym doświadczenie. Musimy zrobić gęsty syrop cukrowy. Bierzemy cukier i wsypujemy go do wody. Teraz musimy cały czas mieszać. Też znasz przepis, Emmo? Ściągasz ode mnie. One zawsze się kłócą. Nie wydaje się skomplikowane. Cukier i woda.
Okay.
Wrzucę to do garnka i wymieszam.
Oh.
Trzeba sprawdzić temperaturę przed wlaniem do foremek. W przeciwnym razie może pęknąć. Jest idealna. Teraz można wlewać. Dodam tęczowych barwników, żeby było tak, jak prosiła Gloria. Babciu, patrz i ucz się. Tak jest, Gloria chciała wielokolorowego lizaka. Mam akurat naturalny barwnik. Babciu, jaka ty jesteś silna. I to jak? To to jeszcze nic. Można wlać do foremek. A teraz włożę patyczki, zanim zastygnie. Masa zastygła, można skręcać lizaka. Cuda nie widy, babcia jest pod wrażeniem. Skręcam to w cienki paseczek. A teraz powstanie z tego ogromny lizak. Okej. Świetnie wyszło.
Wow! Ojej, chyba coś się pali. O nie, to mój cukier, spalił się. Wnusiu, ale z ciebie nie dorajda. Co ja teraz zrobię? Dobra, umiem lepić. Moja siostra ma dużo kolorowej ciastoliny. Też zrobię kolorowe paseczki i skręcę je w wielkiego lizaka, jak zrobiła to Emma. Będzie niejadalny, ale za to jaki piękny. Wychodzi mi całkiem nieźle. Wszystko gotowe. Co wybierzesz, Glorio? Naturalny lizaki babci? Plastelinowe cudo od siostry? Czy smakołyk od szefowej kuchni? C? C tego lizaka. Wygląda zwyczajnie. Dziwny smak. Spróbuję teraz tego. Dziwne. Pachnie jak Play-Doh. Spróbuję. Tak, to ciastolina. Kto grzebał w moich zabawkach? Ojej, co za piękno. Bardzo słodkie i śliczne. Wybieram tego lizaka. Hurra, to moje dzieło. Teraz mam ochotę zjeść chipsy. Tak, to nie jest trudne. Siostra Jane, szefowa kuchni i babcia z entuzjazmem zabierają się do pracy. O proszę. Teraz pokroję ziemniaczki w cienkie plasterki. Ej, ale ja nie mam czegoś takiego. Czym mam kroić? Muszę znaleźć coś odpowiedniego. Tylko co? A, znalazłam! To straszne. O co chodzi? Spójrzcie na te piękne karbowane plastry. Nie, Jane, piękne chipsy będą u mnie. Spójrz na tę maszynkę. Można jej użyć do pokrojenia ziemniaków w spiralki. A teraz nabiję je na patyczki. I gotowe. Cuda na kiju. Babcia wykona danie tradycyjną metodą. Usmażę ziemniaki na patelni. Przecież ona prosiła o frytki, a nie o smażone ziemniaki. Ja usmażę spiralne frytki na głębokim oleju. Frytownica? Też jej użyję. No i gotowe. Pozostaje tylko ładnie podać z papryką i solą.
Babcia też już skończyła. A moje ładne podanie brzmi więcej keczupu. Wszystko, czego tu potrzeba, to sól. Masz, wnusiu, zjedz. Babcine chipsy tak pięknie pachną. Chipsy siostry też wyglądają dobrze. Ale chipsy szefowej kuchni to dopiero dzieło sztuki. Od czego mam zacząć? Co to jest? Jak dużo keczupu. To na pewno porcja od Jane. Ona uwielbia keczup. Nieźle, zjadliwe. A to co? Smażone ziemniaki? Fuj, zupełnie nie to, co chciałam. Wow, te wyglądają bombowo. Smakują niesamowicie. Pyszne. Wybieram je. O tak, wygrałam. Dowiedzieć się, co czeka na mnie w moim sejfie. Dziwne, jest pusty? No i gdzie jest ta kupa? O nie, karaluch! Pełza po mnie, zdejmijcie go! Daj spokój, on nie jest taki straszny. Powiedziałabym, że jest całkiem ładny. Wiesz, co będziesz musiała z nim zrobić?
Gross!
Nie, nie ma mowy. Zobaczcie, jaki jest przerażający. Ma takie wąsy.
What?
Zanim się weźmiesz w garść, ja zdążę ogarnąć swój sejf.
Okay.
O, szczęściara ze mnie. Patrzcie, jakie duże ciastko Oreo. Niesamowite. A co na mnie czeka?
Okay.
Wow, jaka piękna i niezwykła magiczna różdżka. Trzeba się tylko dowiedzieć, jaką ma moc. Ale fajnie! Mogę sprawić, że wszystkie będziemy unosić się w powietrzu za jej pomocą. Niezła zabawa! Nie, to wcale nie jest fajne. Dlatego nie rób tego więcej. Ty baw się swoim patykiem, a ja będę się bawić moim wielkim, pysznym ciasteczkiem. Może im nie dasz ugryźć? Nie, sama się tym zajmę. Tak dobrze smakuje. Tak? No i dobra, mam chytry i bardzo nieprzyjemny plan zemsty. Co powiesz, gdy karaluch usiądzie na twoim ciastku?
Oh no!
Nic nie powiem. Karaluch jest bardzo uroczy. Czyżby? Nie szkodzi, i tak zabiorę twoje ciastko. Niech wleci mi prosto do buzi. Jak ci nie wstyd, złodziejka! Jedyną rozrywką jest teraz oglądanie, jak Emma bawi się z karaluchem. Dla ciebie to zabawne, a dla mnie nie.
Oh no!
Chyba naprawdę będę musiała go zjeść. Brawo! Wiedziałam, że jesteś odważna.
O nie, nie pozwolę temu karaluchowi tak po prostu odlecieć. Emma, i tak będziesz musiała go zjeść. Bardzo dziękuję, Samantha. Fu, co za ohyda. Myślałam, że jesteśmy przyjaciółkami. Przy okazji przyszła mi do głowy bardzo ciekawa myśl. Skoro moja różdżka może sprawić, że wszystko lata, to może też sprawić, że smakołyki przylecą prosto do mnie. Spójrzcie, tu jest cała masa przysmaków. Jestem najszczęśliwszą dziewczyną na świecie. Nie tylko ty. Co ty zrobiłaś? Przez was złamała mi się moja pałeczka. Teraz pozostaje mi tylko zjeść to, co już przyleciało. Nie smuć się, przecież i tak wystarczy ci tego na co najmniej rok. I nie tylko tobie. Nam też. Tym razem ja otworzę jako pierwsza. Myślę, że czeka tam na mnie coś miłego. Tak, to moja ulubiona kola. Oj, chyba się wzburzyła. Elis, chcesz, otworzę ją prosto w twoją stronę. Nie, nie trzeba! Spokojnie, nic się nie stało. Miałam szczęście i cała kola została w butelce. Świetnie, no to teraz mogę otworzyć swój sejf. O nie, skąd oni wiedzieli, które jedzenie wygląda dla mnie jak kupa? Nie znoszę cytryn. I właśnie je dostałam. Masz pecha. Ciekawe, co ja dostanę. Mam nadzieję, że to będzie coś magicznego. Ojej, to cukierkowa chmurka. Widziałam to wcześniej tylko w kreskówkach. Zabierajcie ręce. To dotyczy wszystkich. Nie pozwolę wam ukraść moich cukierków. Są moje i tylko moje. Nie potrzebuję ich, mam kolę. Kurczę, musi być gruba, skoro może pomieścić tak dużo płynu. Nie czuję się najlepiej. Dziewczyny, odsuńcie się! Fu, ochyda, jak tu śmierdzi. Nie nauczyli cię żadnych manier? To nie wszystko, będzie więcej! Zaraz spadniemy z powodu twojego bekania, to okropne! Dobra, przestańcie gadać, czas działać. Emma, dlaczego jeszcze nie jesz swoich cytryn? Ponieważ ich nie znoszę, ale mam pomysł, co mogę z nimi zrobić. Dlaczego mam się nimi dławić, skoro mogę zrobić z nich pyszny sok? Naiwna, myślisz, że twój sok będzie smakował lepiej niż same cytryny? Same się przekonacie, jesteście po prostu zazdrosne.
Oh no!
Oj, chyba miałyście rację. Nie mogę nawet tego utrzymać w ustach. Co ty robisz? Plujesz tym sokiem prosto na nas. Tak, to obrzydliwe. Wpadł mi nawet do oczu. Zastanawiam się, gdzie są moje cukierki. Chmurko, dlaczego nie dajesz mi cukierków? Hurra, teraz mam mnóstwo Skittlesów. Wystarczy dla wszystkich. Nie ma mowy, to moja chmurka, więc nie zamierzam się nią dzielić. Myślę, że mogę ją sobie po prostu wziąć. Nic nie możesz! Ona była moja i nadal jest moja.
Skoro już wszystkie próbowałyście Skittlesów, to na pewno zgodzicie się, że słodycze są niesamowite. Co czeka mnie tym razem? Wygląda na to, że znowu coś naprawdę fajnego. Zgadza się! Zobaczcie, jaki pyszny i kolorowy jest ten pączek. Można go nie tylko jeść, ale także się nim bawić. Oj, muszę jeszcze trochę poćwiczyć łapanie. Zastanawiam się, dokąd znikają te wszystkie sejfy. Chociaż jest mi to obojętne. Jedyne, o czym myślę, to ten pyszny pączek. Jakie to jest smaczne. Daj ugryźć. Nie ma mowy. Kurczę, przez ciebie ugryzłam się w palec. Teraz naprawdę boli. To nic takiego. Zawsze mam przy sobie bandaż na takie właśnie przypadki. Wspaniale, dzięki. Ciekawe, co mnie czeka.
Okay.
O nie, co za paskudztwo. Znowu nie mam szczęścia. Nienawidzę kurzych jajek, zwłaszcza surowych. Co mam z nimi zrobić? Pozwól, że ci pomogę.
Hej!
Oj, przepraszam. Spójrz na te wszystkie apetyczne jajka. No dalej, czas je jeść. Mam was dosyć.
Okay.
What?
Spójrzcie, jaki słodziak. To jest teraz moje zwierzątko. Ja też chcę mieć takie zwierzątko.
Okay.
Kurczę, dlaczego ja mam zwykłe jajko? Bo nie zasłużyłaś na nic innego. Ciekawe, co czeka na mnie w moim sejfie? To chyba jakaś bomba. Co? Bomba? Musimy się natychmiast ukryć! Pomocy! Może uda mi się ją rozbroić. Mam szczypce do cięcia kabli. Chyba jeszcze pogorszyłam sprawę.
Oh no!
Chowajcie się! Ojej, spójrzcie na te wszystkie słodycze. Myślę, że to była bomba cukierkowa. Ale ekstra! A mój kurczaczek ma teraz brata w czekoladowym jajku.